Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No to porozmawiajmy sobie dzisiaj o pieniądzach, bo czerwiec się zbliża, jak dobrze wiemy, w czerwcu będzie wielkie czyszczenie systemu CEPiK, więc się każdy zastanowi, co tam ma przed 2005 roku zarejestrowane w garażu, bo może mieć ciepło i teraz za wszelką cenę przy tym czyszczeniu CEPiK, no z jednej strony chce się poprawić statystyki, a z drugiej strony co? Chce się też na tym zarobić. Zaraz Wam pokażę na jakim przykładzie, bo zwróćcie uwagę na jedno, no Polska jest trochę skansenem motoryzacyjnym, ale takim bardzo licznym skansenem, bo w przeliczeniu zazwyczaj przyjmuje się w Europie na 1000 mieszkańców ile jest aut. W Polsce mamy dwa wskaźniki, albo 702 samochody, albo 517. Ale skąd taka rozbieżność? No bo w zależności, czy bierzemy 26,7 miliona pojazdów zarejestrowanych w Polsce, czy bierzemy tam około 19 milionów samochodów, odliczając samochody tak zwane widmo, czyli samochody, które mogą już w ogóle nie istnieć, bo na przestrzeni ostatnich 20 czy 30 lat różnie się mogło dziać, nie wszystko było ewidencjonowane. Bądź samochody, które stoją w garażach, bo ktoś zapomniał na przykład zapłacić OC i nie wie, co ma teraz zrobić, no nie pójdzie go zezłomować, bo i tak karę by dostał i tak siedzi i czeka. O amnestii tutaj nikt nie mówi. No właśnie, po co całe to czyszczenie CEPiK? No czyszczenie CEPiK jest głównie po to, żeby przede wszystkim poprawić statystyki na tle europejskim, żeby pokazać, że statystycznie tych samochodów na obywatela jest mniej, bo tu też chodzi o emisję CO2, żeby ona była taka bardziej subtelna. Z drugiej strony, żeby odmłodzić średnią wieku pojazdu. No i z trzeciej strony, żeby zarobić, żeby wykurzyć ludzi, żeby te auta wypchnęli z szop, no i poczynili jakiś ruch. Ruch za minimum 8400 zł. No właśnie, jeżeli w niedługim czasie, drogi widzu, kończy Ci się ubezpieczenie komunikacyjne, przejdź sobie w link, który masz w opisie tego filmu i możesz tam dokonać zakupu polisy ubezpieczeniowej i za ten zakup możesz dostać zwrot w wysokości 150 zł. I są to realne pieniądze, które trafiają na Twoje konto i też tam w linku w opisie masz wszystko zaznaczone, co, gdzie, kiedy i jak możesz skorzystać z takiej promocji, a również otrzymasz link referencyjny po zakupie takiej polisy, na podstawie którego przesyłając go swoim znajomym czy chociażby rodzinie, możesz za każdą polecajkę zarabiać 50 zł. Więc warto. Dobra, zatem o co chodzi z tym wykurzaniem w tym momencie i odświeżaniem swojej pamięci? Dobra, to jakie są te kryteria czerwcowej czystki? Zacznijmy sobie od przepisu. Decyzje o rejestracji pojazdu wydane przed dniem 14 marca 2005 roku dotyczące pojazdu nieposiadających ważnego okresowego badania technicznego, w stosunku do których ich posiadacze nie dopełnili obowiązku zawarcia umowy obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej posiadaczy pojazdów mechanicznych, jeżeli pojazd im podlega przez okres dłuższy niż 10 lat, przypadający bezpośrednio przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy, wygasają z dniem 10 czerwca 2024 roku. U nas to zawsze wszystko musi być w takiej zawiłej formie napisane, ale oczywiście mówimy o autach zarejestrowanych z konkretną datą po raz pierwszy przed 2005 rokiem, które na przestrzeni ostatnich 10 lat nie miały bądź ubezpieczenia komunikacyjnego, bądź przeglądu technicznego.
Bądź można domniemywać również, że nie miały na przykład zmiany właściciela, bo tu chodzi o jakąkolwiek zmianę w systemie CEPiK. Więc ktoś powie, dobra Waldek, no ale jeżeli te 7 milionów samochodów ma zostać wykreślonych, no to po problemie można się rozejść, skoro tych samochodów nie ma. W teorii tak, chociaż mówi się, że mniej więcej 1,5 miliona z tychże samochodów, one dalej są, tylko z jednej strony mogą być to auta na zasadzie, że ktoś zostawił w szopie, bo zapomniał o ciągłości ubezpieczenia komunikacyjnego, bo kiedyś też te ubezpieczenia nie odnawiały się jedno po drugim, jeżeli już byliśmy właścicielem i składki były wszystkie opłacone. Z drugiej strony sporo tych samochodów jest w rękach kolekcjonerów, którzy teraz nie do końca wiedzą, co zrobić. I prawda jest taka, że tutaj pojawia się naprawdę mega wielki problem. No i tutaj pojawia się mały problem. No bo tak, z jednej strony można powiedzieć, że sytuacja jest prosta. No jeżeli chcesz ocalić swój pojazd, czyli auto, które jest zarejestrowane przed 2005 rokiem i chcesz, żeby ono nie zostało wykreślone z systemu CEPiK, bo wykreślenie systemu CEPiK sprawia, że tak jakby tego auta już w ogóle nie było. Mówi się, że ma być w międzyczasie do tego czerwca jeszcze zrobiony projekt ustawy, który ma pokazać, w jaki sposób można powtórnie zarejestrować to auto, ale to też nie będzie takie proste. No z trzeciej strony można byłoby po wykreśleniu z CEPiK-u próbować go robić na tak zwaną białą kartę. Tylko właśnie, my się cały czas odkrywamy, wyciągając to auto z szopy, narażając się na mandat. No bo właśnie tak, z jednej strony, jeżeli przez 10 lat nie mamy przeglądu technicznego, na chwilę obecną w Polsce nie mamy obowiązku utrzymywania, tak jak przy ubezpieczeniu OC, ciągłości przeglądów technicznych. Jak auto stoi w szopie, nie musi mieć tego przeglądu. Oczywiście, jeżeli chcemy wyjechać na ulicę, no to musi mieć przegląd i ubezpieczenie, ale nawet jak auto jest, nie wiem, rozebrane na części, stoi w garażu sobie przez 10 lat, to ciągłość tej polisy ubezpieczeniowej musimy zachować, bo za każdy rok, a dokładnie przekroczenie 14 dni bez ciągłości ubezpieczeniowej, na chwilę obecną mamy 8400 zł, a przypomnę, że zgodnie z ustawą o ubezpieczeniach obowiązkowych Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny może wystawić karę za brak OC tylko w roku, w którym w wyniku kontroli zostało to wykryte. No i tak jak mówię, może być to 8400 zł. Tylko ciekawa sytuacja, bo w ostatnim czasie mój znajomy otrzymał karę łączoną za 2 lata z rzędu, bo kontrola się odbyła na przełomie roku, więc można nieźle w tym wszystkim popłynąć. I dla jednych będzie to zbawienie. Dla tych, którzy na przykład mają dane auto, jakiś tam strucel za 500 zł stojący w garażu i mówią: jej, dla nas to będzie amnestia, bo jeżeli mi wywalą to auto z cepiku, to tak jakby go w ogóle nie było, pewnie będzie temat zamknięty, bo już nikt nie będzie tutaj szukał kar wstecz, pewnie też nie, a ja najwyżej sobie zrobię kurnik z tego samochodu, numer WIN tam po prostu wytnę, żeby nigdy nie można było dojść do historii tego samochodu. Ale z drugiej strony, jeżeli są osoby, które chciały kiedyś w przyszłości te auta ujawnić, no to mają opcję albo zrobić teraz badanie okresowe bądź ubezpieczenie zrobić, albo <laughs> poczekać na to usunięcie z cepiku i później powtórnie zarejestrować, ale tak czy tak i tak ich kara w żaden sposób nie ominie, bo to wyjdzie. I uważam, że zdecydowanie lepiej nasze państwo by zrobiło, jakby mimo wszystko w tej sytuacji zastosowało amnestię. Ja wiem, że wszyscy chcą być równi wobec prawa i niekiedy nie lubią tego typu sytuacji, ale zapewne pozwoliłoby to uchronić wiele ciekawych samochodów w polskich kolekcjach, bo mówi się naprawdę o sporej, o dużej ilości samochodów tych, które mogą się znajdować i niektórzy będą bali się teraz ukryć albo będą podpisywali jakieś dziwne umowy na Ukraińca i potem, że dziwnym trafem ponownie odkupione z Ukrainy, bo założę się, że będzie wiele furtek robionych, żeby w międzyczasie próbować te auta na nowo przywracać i zrobić to jeszcze przed 10 czerwca, żeby można było zdążyć pokazać, że faktycznie to auto w Cepiku jest. Tym bardziej, że jeżeli zostało nabyte właśnie w takim czasie, również musimy pokazać, że albo zostało przerejestrowane, bądź zostało zrobione zgłoszenie, bo za to też nam może przydziać się jakaś kara, a tym bardziej od 1 stycznia już tego zgłoszenia robić nie możemy, nie możemy zachować również czarnych tablic, więc sytuacja jest lekko zawiła. I mam świadomość, że ten temat może dotyczyć wąskiego grona osób, ale uprzedzam i trochę zaciekawiam tym tematem, żeby sobie przypomnieć, kto tam, co tam w swojej szopie trzyma, bo z tych 7 milionów trochę tych aut na pewno na drogach i na kołach jeszcze, no na drogach może nie, ale na kołach w stodole na pewno gdzieś stoi. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!